Cześć, witajcie w kolejnym Jaag Vlogu, który miał być o kosztach odbudowy Jaguara Zielonego, a będzie o Jaguarze Szarym. Zapraszam na film. Wreszcie po około 18 miesiącach od stłuczki udało mi się odebrać samochód po naprawie, to znaczy po pierwsze samochód po naprawie blacharskiej, po drugie samochód po naprawie lakierniczej, czyli po lakierowaniu tych elementów, które blacharz wymieniał. Miałem trochę czasu, więc postanowiłem zmontować tego Jaguara do kupy i to, można powiedzieć, jest prawie finalny efekt wszystkich prac. Zobaczcie, jak wyglądał montaż wykończenia bagażnika. No i pokażę Wam przed zmontowaniem całości bagażnik. Bagażnik, jak chodzi o podłogę, został polakierowany. Niestety wadą tego przeszczepu było to, że przeszczep pochodził z przedlifta. Ja miałem po pierwszym lifcie auto i przedlifty miały malowane w części bagażnik, polifty, tak jak tu widzicie na ścianach bocznych, jedynie delikatnie tryśnięte taką mgiełką. No i trzeba było to zrobić tak, żeby nie raziło, więc ta podłoga została mimo wszystko pryśnięta szarym lakierem, żeby zakryć przede wszystkim te wszystkie mastygi, które zostały tutaj uzupełnione i nałożone możliwie najwierniej, oddając to, jak to wyglądało w aucie fabrycznym. Wiązki nie ucierpiały na szczęście, wszystkie zostały już poukładane tak, jak standardowo w tym aucie miały być poukładane. No i teraz tylko przychodzi na to wszystko wykładzina, jakieś wymiany żarówek, które są popalone, przeczyszczenie tego bagażnika, uzbrojenie go w koło zapasowe, trójkąt, podnośnik, klucze. No i można powiedzieć, że ta naprawa powypadkowa, postłuczkowa będzie zakończona. To zabieram się do pracy i następne wejście po zmontowaniu bagażnika. Chyba że w trakcie jakieś problemy wystąpią. Bagażnik został zmontowany do fabrycznej kompletacji, czyli z tym wykończeniem lewego boczku bagażnika, które było montowane w wersjach bez zmieniarki, bez nawigacji, ale za to z Bluetoothem.
Wszystko poskładane. Przyznam, że byłem zaskoczony, że szybciej bagażnik zmontowałem niż go rozmontowywałem. No ale to tak tylko szło dobrze na początku. Dlaczego? Ano dlatego, że auto przez te 18 miesięcy napraw było na felgach z kołami zimowymi. Postanowiłem zmienić koła na letnie. Te świeże opony Pirelli, które kupiłem i którymi zrobiłem może 100 km przed stłuczką. Zmieniłem jedno koło, zmieniłem drugie koło, zmieniłem wreszcie i trzecie koło. A przy czwartym kole pojawił się problem. Wróciło fatum standardowych bolączek X-Type'ów. Mianowicie jedna ze śrub prawdopodobnie skorodowała, więc ten aluminiowy czy metalowy kapturek, który jest ozdobną częścią śruby, zaczął się na niej obracać. Kiedy się zaczął obracać i odpadł, nie było możliwe już wykręcenie tej śruby, ponieważ się okazało, że ona jest dość mocno obrobiona. No i dlatego auto stoi nam na trzech kołach letnich i jednym kole zimowym. Będzie trzeba jakoś sobie z tym poradzić. Pokażę Wam, jak te śruby są zrobione, bo jest to dość niemądry patent Forda. Otóż to, co widzicie, to jest ozdobny metalowy kapturek nasadzany na klasyczną metalową śrubę. Kiedy ten kapturek zacznie się na śrubie obracać, albo ma jakiś luz, albo ta śruba spuchnie od korozji wewnątrz, no to pojawia się problem, ponieważ bardzo łatwo ona się obrabia, kapturek odpada i nie jesteśmy już w stanie tego wykręcić. Ja wczoraj się trochę z tym mocowałem, nie udało mi się usunąć śruby. Dzisiaj jeszcze spróbuję z podgrzewaniem jej i jakimś siłowym rozwiązaniem z mniejszym kluczem. Zobaczymy. Jak nie, to pozostanie spawanie i odkręcanie tego na siłę. W każdym razie Jaguar na tę chwilę jest u mnie, jest zrobiony, naprawiony, wygląda bardzo dobrze i muszę przyznać, że jeździ mi się nim trochę lepiej niż Jaguarem zielonym. Czuć, że to auto jest mniej zmęczone, jest bardziej sprężyste i przyznam, że żal mi tylko, że jest przed liftem i że jest samochodem jednak dużo gorzej wyposażonym od Jaguara zielonego. Gdyby to auto miało przede wszystkim ksenony, no i gdyby miało jeszcze grzaną przednią szybę, to prawdopodobnie nie miałbym żadnych wątpliwości i zostawiłbym sobie ten samochód. Szyberdach czy nawigacja to już są przyjemne dodatki zielonego egzemplarza, ale dla nich nie poświęcałbym takiego ogólnego wrażenia z jazdy X-Type'em, które moim zdaniem w tym szarym egzemplarzu jest na plus względem egzemplarza zielonego.
Oczywiście uzbroiłem tylną klapę w oryginalną listwę, w napis 3.0, w napis X-Type, x-type All Wheel Drive. To wszystko już jest standardowo tak, jak auto opuściło fabrykę. Zrobiłem sobie zawczasu odpowiednie szablony do naklejania tych naklejek, więc są one dokładnie w tych miejscach, w których miał je X-Type, zanim został uderzony w tył. Pojawił się tylko jeden problem, mianowicie kupiłem sobie ładną, czarną, w dobrym stanie dokładkę zderzaka. No i jak osoby spostrzegawcze zauważą, coś tu jest nie tak. Kiedy ona do mnie przyszła, ja widziałem, że ona ma podcięcia na rury, no bo tutaj zarówno prawa rura, jak i lewa rura znajduje się w takim podcięciu. No i myślałem, że ja źle zapamiętałem, jak wygląda dokładka zderzaka, ale nie, jednak zapamiętałem dobrze. To najpewniej jest dokładka z wersji 2.1 albo z jakiejś innej wersji, w każdym razie ona nie ma podcięć na te wydechy takich, jakie powinna mieć. Dokładka z podcięciami już jest u mnie i będę ją wymieniał, bo no nie dopuszczam tego, żeby mogło to wyglądać niestandardowo, nie tak jak auto opuściło fabrykę. Założę dokładkę. Prawdopodobnie może być potrzeba wyregulowania tych wydechów, bo coś mi się wydaje, że one są nieco za nisko, ale to będę patrzył, kiedy dokładka już będzie na samochodzie. Tak czy inaczej, na tę chwilę można powiedzieć, że Jaguar jest złożony. Chcę mu poświęcić jeszcze trochę czasu na jakieś polerowanie nadwozia, na jakieś delikatne prace poprawkowe, wypranie, wyczyszczenie dokładne wnętrza i ewentualnie uzupełnienie jakichś problemów, które pewnie się jeszcze pojawią, no bo auto w sumie przez te 18 miesięcy prawie nie jeździło, więc zakładam, że już coś będzie do zrobienia. A kiedy to wszystko zrobię, no to prawdopodobnie ten egzemplarz z wielkim smutkiem, ale jednak wystawię na sprzedaż. I raczej bardzo tanio nie będzie, dlatego że po pierwsze dokładnie wszyscy mogą sprawdzić, co z tym autem w moich rękach przez ostatnie 4 lata się działo. Po drugie, widać i można również sprawdzić, ile w niego włożyłem pieniędzy. A po trzecie i czwarte, auto jest w naprawdę dobrym stanie i wcale nie zależy mi na szybkiej jego sprzedaży. Natomiast myślę, że ten, kto go kupi, będzie naprawdę, naprawdę zadowolony z X-Type'a i wyrobi sobie naprawdę dobre zdanie o tych samochodach i o marce Jaguar. Na dzisiaj w tym krótkim vlogu to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym.
Hey, hey, follow me low, down, down, the farther we go. Hey, hey, follow me low, down, down, the farther we go. Now I'm not trying to make this up. I go and stalker, the window shut.